Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii. I przechodząc od razu do mm, głównej chyba atrakcji tego odcinka, bo nic e, ciekawszego jakby na pewno na dzisiaj nie przygotowałem i może się nie udać. Więc dobra, gdzie jesteśmy? Jesteśmy z prawej strony mapy, gdzie mamy dojście do prawego morza. Tak, prawej części morza. Tu mamy morze. Um, I idziemy kawałek dalej. A dlaczego? Bo kiedy grałem tu sobie sam, obiecałem, że coś zrobię, ale zauważyłem kogoś. Kogo zauważyłem? Tu na plaży leżał skrępowany N P C. Byłem zaskoczony, bo za czasów, kiedy ja grałem, że tak powiem, bo nie test, nie wiem, nie czytałem nic o update'cie, o tym update'cie, czyli jeden, dwa, cztery bodajże. Nic o nim nie czytałem, żadnych tych informacji nie czytałem. No dobra, no to znalazłem go. I zaraz, zaraz, gdzie ty idziesz? No cóż, N P C zszedł sobie tutaj, zszedł sobie na dół, zszedł sobie niżej i jest tutaj, z króliczkami. To Timmy, nasz wspaniały chłopiec Timmy. Mm, żeby... Cóż, historia Timmy'ego jest smutna. Znajduję go na plaży, w tym, tam gdzie macham dzidą. Idę do domu, wracam, on jest tu, gdzie ja jestem. Tu była wcześniej półka większa. Dobra, patrzę, Timmy schodzi tutaj. Myślę, o co mu chodzi. Timmy schodzi jeszcze niżej, tu też była półka. A pod spodem tam wszystko, gdzie jest wydrążone, była woda, więc Timmy wskoczył do tej wody. A ja przez dwie godziny męczyłem się klocek po klocku, próbując tą wodę przelać w jakieś inne miejsca i zamurować. Więc cóż, Timmy, coś ty odpierdolił i dlaczego? To co, już wiemy? Dlaczego? Nie wiemy, ale dobra. Czy Timmy jest tego wart? Tak, Timmy daje nam questa. I cóż, Timmy daje nam zawsze jakieś zadania z niezidentyfikowanym dla mnie, powiedzmy, mm, niezidentyfikowanym dla mnie powodem, bo za każdym razem powód jest inny. Timmy chce coś innego. Więc dobra, no to tym razem chce Jellyfish, to była chyba ta meduza. Mm, ostatnio jak próbowałem nagrywać, chciał Hellfish czy coś tam. Nie pamiętam już, ale dobra, nieważne. Fajnie jest, mamy N P C, Timmy'ego, Timmy'ego odpierdalacza, od dzisiaj tak się nazywa, który, cóż, postanowił zrobić mi podgórkę w nagrywaniu, bo miałem nagrywać odcinek dzień po wstawieniu drugiego, to nie, bo uznałem, że nie, nie chce mi się. A potem jak już się zabrałem do nagrywania, to były dwie próby, ta jest trzecia. Pierwsza zakończyła się fiaskiem, bo to co znalazłem Timmy'ego, to chciałem od razu nagrać przygodę z Timmym, opowiadać o nim, ale musiałem przygotować to miejsce, bo oczywiście Timmy wskoczył na dół do wody.
A druga próba była taka, że mm, miałem taki problem z połączeniem ze sobą dźwięków i wizji w programie do montażu, że się poddałem i po prostu postanowiłem użyć innego programu do nagrywania, a tamto nagranie się straciło. O ja. I cóż, tak, to jest inne. Poza nagraniami co zrobiłem? Zacznijmy od tego. Zrobiłem sobie armor drewniany. Nazwałem Shackle plus dwa do speedu. No liny tam znajdułem trochę na zimu, wybiłem, zszedłem na dół i znalazłem tam Regeneration Potion. A z jakichś takich jeszcze zmian. No, zebrałem dużo gwiazdek, tam chyba z trzydzieści pięć mam odłożonych w moim wspaniałym domku, w którym, cóż, z powodu, że znajdowałem skrzynki, znalazłem dwie skrzynki, to teraz stoją tam trzy, bo jedną znalazłem na wizji z wami, a jedną znalazłem jakby sam. Dobra, tu jest platforma. E, tak, takie zmiany to już wszystko. A, i jeszcze zebrałem jedną złotą monetę i ogólnie to jakieś takie same pierdoły tam. E, nie wiem, te butelki, te butelki, tam trochę... Gdzie ta gwiazdka? Trochę rud, rud, rud. Znalazłem cztery rudy platyny, więc mam sztabę platyny, całą jedną sztabę. Jeszcze nie wiem, co z nią zrobię, ale... Na, dobra, co z nią zrobię? Będę na razie trzymał. O ja, Boże, ale się wpieprzyłem. Dobra, a tak w ogóle to... No, trochę blisko się da. Tak w ogóle to teraz przejdę do... Do... Przejdę do głównego wątku. A głównym wątkiem jest to, że na pewno wszyscy, którzy oglądacie teraz trzeci odcinek, obejrzeliście go z powodu obejrzenia drugiego, gdzie nie byłem sam, bo... i byłem no, z koleżanką. E, ale się skupiłem na tym. Dobra, e, no. I wtedy sobie zażartowałem, że w następnym odcinku będą cycuszki. Tak, na pewno wszyscy oglądacie to dla tych cycuszków, ale cycuszków nie będzie. Będą jeszcze, powiedzmy, że kooperacyjne, w takim dużym cudzysłowiu, odcinki robione, że będę, nie wiem, z kimś tam gadał, ktoś później ze mną, albo będziemy wspólnie sobie grali, może film, nie wiem, nie wiem jeszcze w co, ale dobra, nie myślałem o tym. Ale no cóż, cycuszków bynajmniej nie będzie, nie ma w poprzednich odcinkach dwóch, nie ma w tym i nie będzie w następnych, bo, bo nie, zasrańce. Nie ma cycuszków dla takich jak wy, rozumiecie? A dobra, a teraz przechodząc do tego, co miałem mówić. Mm, naraz.
Co ja robię? Gdzie ja chciałem iść? A ja minąłem to. O rany, ale ze mnie kretyn. Chciałem w tym odcinku zejść tam na dół do tego, do tej jaskini, do której wpadłem i zabija mnie pułapka, ale tak jakoś się zagadałem, teraz ją minąłem, dobra. I pewnie na pewno padnie pytanie, zaraz, skąd ty masz złotą monetę? Yy, złota moneta, złota moneta, tak. No, zabijam dużo zombiaków, tak jak teraz. W samych próbach podejść zebrałem już dużo kasy. Yy, hmm. I tyle chyba w sumie. W ogóle dowiedziałem się ciekawej rzeczy dziś. Yy, obejrzałem dziś odcinek na kanale Topowej Dychy, który serdecznie polecam. Bardzo fajna sprawa. Yy, gdzie były informacje o pięćdziesiąt twarzy Greya. Um, jedną z informacji było, że facet zabił swoją dziewczynę, um, próbując otworzyć jedną z scen i kiedy ją skrępował nylonową pończochą, chyba tak, chyba nylonową pończochą, zadał jej ponad sto uderzeń e, wskaźnikiem szkolnym, czy tam jakimś wskaźnikiem do tablic i cóż, zabił ją tym. Mroczna historia, o słyszę gwiazdkę. Mroczna historia, zwłaszcza, że Boże, mnie ta historia tak odepchnęła, jak o niej usłyszałem, że ach. Dobra, ale tak. Yep. Dobra, let's do this. Zaraz. Tam nic nie ma, więc idziemy. E, czy mi się skończyły pochodnie? Tak, skończyły się, ale Karol. E, robimy pochodnie. sześćdziesiąt dziewięć pochodni. <laughs> Na ile jestem zboczony? <laughs> Na sześćdziesiąt dziewięć procent. <laughs> Dobra, to było takie, Boże, tak suche, że aż mi żal o tym mówić. Dobra, zabijamy gnoj, gnojków. Tak jestem slajmowym rasistą. Dla mnie wszystkie slajmy powinny zginąć, podają nam żel, z którego... Cóż, w tym etapie gry mogę robić pochodnie, a w... nie mogę powiedzieć w następnym, powiedzmy, że w kolejnym etapie gry będę z nich robił asfalt. Będę przetapiał waszych braci na asfalt. A w ogóle to jeszcze łuk zrobiłem, o tym jeszcze chyba nie powiedziałem. Czy powiedziałem? Nie, nie mówiłem. Ale dobra, dziś taki typowo odcinek, którego w sumie, jak to się mówi, nie warto oglądać, bo nic się nie dzieje, ale to... Stłucz się! No ten łuk się... O, tłucze się! Jej! Dobra, koniec głupot, ale się ślizgam.
Tak. Mm, myślę, że między tym odcinkiem a następnym, bo ten już, no jeszcze z parę minutek i muszę go skończyć. Yy, co mam zamiar zrobić? Mam zamiar zrobić dużo wbrew temu, co ciągle mówię. I co będzie? No mam nadzieję, znaczy następny odcinek mój domek będzie już wyglądał tak, jakbym chciał, żeby wyglądał. Dlatego tak, teraz nie będzie. No, po prostu pokażę go tam, wtedy w następnym odcinku. Bo teraz nie chcę go pokazywać, bo wygląda dupnie. I cóż, cóż mogę powiedzieć? Wtedy, co ja mogę powiedzieć? A, już wiem, co mogę powiedzieć. Mogę powiedzieć, że wtedy będzie taki kawaii. Normalnie wszystkim się wam spodoba. I mimo, że cycuszków nie będzie, nie było w odcineczku, ale odcinek będzie się nazywał Klęska cycuszków pewnie. W sumie dobra nazwa. Bo cycuszki przegrały z moją... Znaczy nie z moją. Sami wiecie czyją merytoryką. Merytoryką? Jaką merytoryką? Zagadam. Z, jakby to ująć, wstydliwością kobiecą przegrały. No, więc cycuszki, cycuszki. Eh, zawsze macie redtubę. <laughs> Tak, wiem, że macie to w zakładkach ulubione, a wasza historia jest pełna tego. A ten odcinek się tylko tak wyróżnia, bo włączając YouTube'a, żeby sobie posłuchać muzyki w przerwie od masturbacji, bo skończyły wam się chusteczki, a mama poszła do sklepu, oglądacie to gówno. Tak, wiem to. Wszyscy to wiedzą. Wszyscy to wiedzą, widzą, czują i w ogóle jesteście na kamerze. Oni, oni to widzą. A wiecie, co jeszcze widzą? Widzą wszystko. I tak, wiem, co zrobiłeś minionego lata. A tak już zupełnie serio to... Eee, la, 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 co ja miałem powiedzieć? Nie wiem, co miałem powiedzieć, więc wymyślę coś na prędce. Eee, T T T. Śnieg. Dlaczego mam zebrany śnieg? Śnieg mam zebrany po to, bo osobiście mi się podoba budowanie ze śniegu. I chciałbym sobie zrobić mój domek. Mam zamiar... Mm, znaczy, na pewno nie cały, bo chcę mieć jeszcze jakąś taką różnorodność, ale na pewno w znacznej części, znaczy powiedzmy tak, że jedną, że część domku, co najmniej jakby taki jeden, powiedzmy sektor, o, sektor to dobre słowo, chcę mieć zrobione w pełni na taki, nie na zimowo, po prostu z tej klo-, a, kostki śnieżnej? Nie wiem, jak to nazwać. Śnieżnych cegieł, bijacz.
Tak, będzie taki jakby jeden, jeden, jedna. O, damn! Jednak może w odcinku coś się dzieje. Jedna część będzie z tego zrobiona. Okej. No to... Boże, coś, na czym mi w tym momencie najbardziej zależało do mojego domku. No bo domuś będzie szedł na pierwszy ogień teraz. Eh, mech. Domuś teraz idzie dla mnie na pierwszy ogień, jakby jest obiektem pierwszowojskowym, więc żyrandol tak, żyrandol bardzo strategicznie. Dobra, żyrandol jest czymś bardzo dla mnie teraz przyjemnym, że tak powiem. O, ametyst mam. E, tam chyba nie chcę skakać. Szkoda, że to nie są rocket bootsy. A te baty kiedyś się zmieniły. Kiedyś wyglądały jak takie zwykłe nietoperze, tylko... Tylko co? No, tylko niebieskie, nie? Znaczy niezwykłe. Dobra, ale widzę, że czas mnie tu tak nagli, że muszę się już z wami żegnać, a no. Więc cóż, no nie wiem. Śmiało was pozdrawiam i śmiało mogę powiedzieć, że w następnym odcinku już mój dom będzie co najmniej po części zrobiony. Mam zamiar poświęcić na tym chwilę. Nad domem oczywiście. I cóż, teraz mogę powiedzieć siemanko.